Publika, hałas! Basen! Backstage! Jesteście tu! Jeszcze raz hałas dla organizatora i dla samych nie... Zajebiście, dzięki!
Witam Was, moi drodzy, po sekundowej przerwie i my znów wrócimy do hip-hopu, ale już nie takiego jak tutaj, bo to był taki true school, trochę trapowy. Teraz zagra dla Was, moi drodzy, BR. I on ponoć śpiewa o ruchaniu. <laughs> Miałem powiedzieć o miłości, sorry. Wygadałem się, więc zapraszamy cię.
Posłuchali, poruchali, to do domu.
Siema, siema. To foto. Co kurwa nie działa? Jak kurwa nie działa? Jesteś już najebany? No to nie mówię, że jesteś najebany.
No, najebani, popatrzyli.
Jak na mnie patrzę, to już jestem najebany. Przepraszam, dźwięk z konsoli. Miałem przepraszam. O! Po to wam Buzia dała rączki, żeby po prostu nie machać. My wszyscy machamy. Dokładnie tak. Macie mikrofony? Jeszcze. Ale jeszcze raz, a gdzie są rączki, kurwa? Rączki!
Yeah!
Wow. Prosi mnie o dobry weed, sypie sztuka mała. Ona ma podarte jeans i to na kolana. Nie liczę, który to.